Wdzięczność powstaje ze spokoju, który rozwija się wewnątrz ciebie. Wdzięczność to uczucie, które może cię przepełnić, gdy zauważysz, jak już wiele w swoim życiu osiągnąłeś. Wdzięczność przenika cię, gdy jesteś szczęśliwy i przyjmujesz podarki, które przynosi ci życie. Bądź wdzięczny za ziemię, która cię nosi i za miłość, którą przeżywasz. Wdzięczność to obieg szczęścia i obfitości, który żywi ciebie i przynosi ci nowe szczęście. Bądź otwarty na to, co może nadejść. Bądź wdzięczny za teraźniejszość, za tu i teraz. Bądź wdzięczny za swoją przeszłość, przyjmując ją w całości. Bądź wdzięczny za podarki przeszłości. Rozkoszuj się każdą chwilą pełną wdzięczności. Tak ważna jest w twoim życiu. I ty jesteś ważny. Kiedy płynie wdzięczność, zapominasz o cierpieniu. Skupiasz się na całym pięknie, jakie właśnie jest. A to niczym magnes przyciąga nowe i lepsze chwile. Niechaj wdzięczność otworzy ciebie na pełnię, którą w głębi jesteś, i wspaniałość, którą przeżywasz. Jest to święta chwila.